Cześć wszystkim, witam się w połowie filmu, a wcześniej nie było nic do opowiadania. Zobaczcie, to co w poprzednim filmie było pojedynczo robione, tak teraz zrobiłem w formie jednego odlewu z tak grubym układem wlewowym. Tutaj jest specjalnie drukowany dodatkowy taki krzyż na układ wlewowy. On tutaj kątem łączy się z tym odlewem. I teraz zobaczcie, jak wielka jest jama skurczowa, czego właśnie brakuje w poprzedniej próbie. No, tam jest głęboko, głęboko, tak mniej więcej dotąd. I właśnie chodzi o to, żeby tutaj krzepło jako ostatnie, dlatego to jest takie duże. I ten skurcz odlewniczy robi się właśnie w tym miejscu, tutaj gdzie chcemy. A tutaj zobaczcie, że te wszystkie powierzchnie nie mają żadnych skurczy. Patrzcie, że to jest wszystko gładziutkie, ładne. To jest wszystko jedna powierzchnia. No i tutaj łuki były porobione, w związku z tym też nie ma takich dziur. Co jeszcze z takich ciekawych rzeczy, zrobiłem dużo większy ten odpocznik, tak żeby on mógł się zalać.
O, zobaczcie. To jest dużo większe. I to także pomaga, żeby tutaj się skurcze nie robiły. No i tak, subskrybujcie, łapka w górę, czy co tam robicie, komentujcie, pytajcie, chętnie odpowiem. Macie jakiś pomysł, co można odlać, dawać śmiało. Przemyślimy temat. No i tak, dalej to jest odcinane. Ten układ idzie standardowo do przetopu, ten cały, a to idzie do frezowania na CNC. O, zobaczcie, jakie ładne. Fajne, że te formy piaskowe, których używam, bardzo dobrze odwzorowują kształty łącznie z tymi kreskami, jak widzicie. One były drukowane na drukarce 3D. W związku z tym ten filament robi takie warstwy. Tutaj zresztą widać to kreskowanie. Także odwzorowanie kształtu i samej powierzchni jest bardzo dobre. A tutaj to i tak jest ściągana warstwa około milimetra z jednej strony, tutaj od spodu z drugiej i tak samo te boki do kątów prostych, no tutaj 135 stopni, tutaj także około milimetra. Także takie dziurki, parchy, brzydka powierzchnia zupełnie nie przeszkadza. O, tak jak tutaj na przykład takie kropeczki się porobiły. Żaden problem, to wszystko będzie ściągnięte frezikiem. No, a tutaj będą otwory M8, tutaj, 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 tutaj i tutaj. I tyle. Pamiętajcie o subie. Dzięki.